Jak zabezpieczać swoje prawa w umowach na rynku nieruchomości? Aby na rynku nieruchomości doszło do transakcji, obie strony muszą czuć się bezpiecznie i pewnie. Zarówno kupujący, jak i sprzedający, najemca i wynajmujący. Dlatego bardzo ważne jest, aby jak najprecyzyjniej zapisywać w umowach swoje oczekiwania, ale także to, co się wydarzy, jeżeli te oczekiwania nie zostaną spełnione. Dodatkowo prawodawca wyposażył nas w szereg narzędzi, które mogą być wykorzystywane w naszych umowach. Bardzo popularny jest artykuł siedem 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 Kodeksu Postępowania Cywilnego, tak zwane kosy, który pomaga nam i przyspiesza egzekucję swoich praw, ale tylko wówczas, gdy jest zapisany w akcie notarialnym. Dodatkowo wykorzystujmy prawidłowo zapisy odnośnie zadatku i zaliczki. Pamiętajmy, że zadatek przepada w sytuacji, gdy nie dojdzie do transakcji, zaliczka jest zwrotna. Dodatkowo dopiszmy informacje o karach umownych albo też odsetkach, jeżeli druga strona nie będzie się należycie wywiązywała ze swoich zobowiązań. Do tego wszystkiego polecam jeszcze dopisywanie prawa cesji. Daje to nam możliwość odstąpienia od umowy z opcją taką, że w nasze prawa wchodzi osoba trzecia. Szczególnie jest to przydatne w umowach deweloperskich, których realizacja jest odroczona o co najmniej półtora, dwa lata. Dzięki zapisanemu prawu cesji nie musimy się bardzo martwić, czy na przestrzeni tych dwóch lat nasza sytuacja diametralnie się nie zmieni, bo w razie czego będziemy mogli zaprosić trzecią stronę do wyratowania nas z opresji i do kontynuowania podpisanej umowy już w naszym imieniu czy za nas.